Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moi kochani. Z tej strony Xazax i dzisiaj zajmiemy się mapą Hanamura. Chciałem Wam pokazać optymalne ścieżki ataku, optymalne opcje ataku i optymalne miejsca obrony. Tak więc, moi drodzy, nie przedłużając, zaczynajmy. Zacznijmy może więc od obrony, moi kochani. Bardzo często w szybkich grach, czy w grach dla początkujących, na pierwszych levelach drużyna próbuje bronić się tutaj na przykład, rozstawia gdzieś tam wieżyczki u góry, czy snajperów, czy snajpera tutaj, czy próbuje się bronić w ten sposób tutaj. To jest wszystko, moi drodzy, błąd. We wszystkich teraz poradnikach, jakie Wam pokażę, jeżeli chodzi o obronę, staramy się bronić, to jest oczywiście jak najbardziej oczywiste, staramy się bronić w tych najwęższych punktach, gdzie nie ma za bardzo, za dużo dróg, żeby nas obejść. Tak jak na przykład tutaj, jak widzicie, stojąc w tym miejscu, broniąc tarczą Reinhardta, drużyna przeciwna musi tędy przejść. Dosłownie musi. Są oczywiście opcje, żeby przechodziła tędy, jeżeli mają bohaterów takich jak Genji, Wdowa, ale niestety cała drużyna składająca się z takich bohaterów nie ma za bardzo prawa bytu, więc większość i tak musi przejść tędy. A jeżeli jakiś tam Genji się przedrze, czy ktoś, to reszta drużyny po prostu go zmiażdży. Staramy się bronić tutaj, dokładnie w tej bramie i staramy się za sobą mieć Mei. Z tego co widziałem, jest to zabójcza kombinacja. Jeżeli tylko tarcza nam troszeczkę spada, Mei wrzuca ścianę, to znaczy wrzuca tą ścianę tylko kiedy może oczywiście. My w tym czasie regenerujemy tarczę, jak ściana lodu znika, znów odpalamy naszą tarczę, nie dajemy przejść przeciwnikom. Oprócz tego fajnie mieć też Symetrę w drużynie. Symetra tutaj rozstawi tutaj swoje wieżyczki, dwie tutaj, na przykład dwie tutaj i jedną tutaj albo tutaj, żeby wiedzieć, kiedy ktoś się przedziera po prostu tamtą stroną. Drużyna przeciwna prawdopodobnie będzie chciała atakować tutaj, przez ten domek. Dlatego warto tutaj też mieć jakąś wieżyczkę czy coś, co będzie nas strzegło przed tym przejściem. Tak więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten punkt. No staramy się cały czas tutaj trzymać. Jeżeli jakiś przeciwny Reinhardt będzie tam próbował wchodzić w taki sposób, no to fajnie, jeżeli Mei go by oddzieliła od jego drużyny ścianą lodu i wtedy my go całą naszą drużyną załatwiamy na papkę.
Te ustawienie działa jak najbardziej. Ja z moją drużyną mamy praktycznie 90% zwycięstw na tej mapie, dlatego od tej mapy zacząłem omawianie ataku i obrony. To działa naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Ale okej, kochani, jeżeli nam troszeczkę nas bardziej spuszują, będziemy musieli się troszeczkę bardziej wycofać, no to wiadomo, że troszeczkę trzeba na punkcie się tutaj pobronić. Czy te wejście, czy te wejście. Nie bronimy się nigdy całą drużyną na punkcie, bo mamy, jak widzicie, mogą nas zaatakować od frontu, mogą nas zaatakować od prawej strony, od lewej strony, od tyłu i od tyłu tędy, tak więc jest no, naprawdę z czterech stron atak, obrona bardzo szybko pęka, moi drodzy. Bronimy się tutaj, to jest najważniejsze miejsce na tej mapie, wybronić ten punkt, ale jeżeli wypchną nas, no to musimy pójść bronić punktu B, jeżeli stracimy punkt A. Moi kochani, na punkcie A, na punkcie B, przepraszam, nie bronimy się w taki sposób tutaj. Tak jak to w większości jest zagrywane w niższych ligach i na szybkich meczach. Moi drodzy, tutaj możemy tak, być atakowani z przodu, z lewego okna, z prawego okna, z prawego przejścia, z dolnego przejścia i nie daj Boże, z góry. Moi kochani, gdzie się bronimy? Bronimy się właśnie tam na górze. Wygląda to trochę dziwnie dla początkujących graczy. No jak bronić punktu? Przecież wystarczy, że oni sobie wejdą na ten punkt. Nie, moi drodzy, jeżeli całą drużyną będziemy tutaj, mamy idealną pozycję wyjściową do ataku. Atakujemy każdą ich pozycję, z której oni mogą zaatakować. Mamy widok na każdą pozycję, z której oni mogą wychodzić. Na front, na jedno okno, na drugie okno, na tamto przejście, no i trochę nawet na dół. Dół jest taki troszeczkę najmniej widoczny, ale jeżeli chcą wejść na punkt, no to muszą wejść tędy. Mamy widok na cały punkt, na cała nasza drużyna może atakować całą ich drużynę. A jedyne miejsce, gdzie mogą nas zajść, no to w sumie tutaj, gdzie wystarczy jeden bohater, żeby bronił, jakaś Zarya czy ktoś i nas ostrzeże, jeżeli drużyna przeciwna chce wchodzić, robimy boom i drużyna cała leży. Oni jeżeli będą chcieli w takim wąskim przejściu się wpychać, no to naprawdę możemy z nich zrobić miazgę. Tak samo jeżeli chodzi o to wejście tutaj. Tutaj fajnie mieć jakiegoś Torbjorna albo Bastiona, nigdy dwóch naraz, ale naprawdę to, jeżeli chodzi o obronę, działa. Jeżeli na przykład zaatakuje nas Winston i rozstawi tam swoją tą kopułę taką, no to my ją bardzo szybko zmiażdżymy, no i atakujemy całą drużynę, która jest na punkcie. Jeżeli jest, wiadomo, już grubsza walka, no to czasami trzeba zeskoczyć tą jedną postacią, na przykład Reinhardtem, i pomachać trochę młotem, żeby odwrócić ich uwagę, kiedy nasza drużyna będzie ich masakrować. I to by było tyle, jeżeli chodzi o obronę. Przejdźmy może do ataku.
Kochani, jeżeli chodzi o atak, to najważniejszą rzeczą jest na samym początku rozwalić wszystkie automaty, jeżeli jesteśmy tam w środku. To jest super zabawa i warto naprawdę to robić. Jeżeli chodzi o atak, <laughs> teraz tak na serio, to bardzo fajnie jest iść tą stroną, ale mi się wydaje osobiście, że ta strona jest troszeczkę bardziej bezpieczna, bo jesteśmy mniej narażeni na ostrzał. Przechodzimy sobie tą stroną, jak widzicie, w taki sposób. Za tym samochodem się kryjemy i dopiero tutaj odpalamy tarczę. I teraz, moi drodzy, tak, musimy wykiwać przeciwną Mei. Jeżeli taka będzie, oczywiście w drużynie przeciwnej, jeżeli tu się będą bronić, to prawdopodobnie będą się bronić w taki sposób, jaki wam pokazywałem. Musimy ją wykiwać, czyli udawać, że niby wchodzimy, niech ona odpali ścianę, my sobie to przeczekamy, jak najbardziej, na spokojnie. Odpalamy tarczę, rozpychamy się tutaj młotem, robimy cokolwiek, żeby nasza drużyna przedostała się tutaj. Bronimy tego przejścia, żeby oni za naszymi plecami się bezpośrednio dostali tutaj do tego pomieszczenia i tu osłaniamy im tyły. W międzyczasie jakiś Genji, jakiś Reaper czy ktokolwiek stara się odwrócić uwagę przeciwników, przechodząc tędy, robiąc tu jakieś zamieszanie. My w tym czasie atakujemy tak, albo tędy, staramy się tutaj osłaniać drużynę. Tutaj sobie oczywiście regenerujemy tarczę w tym pomieszczeniu, trochę tam może, jeżeli ktoś będzie chciał się wbić, to z Reinhardem na solo, jeżeli chodzi o napieprzanie się młotem, to w takich wąskich przejściach naprawdę jest ciężko. Tutaj z pełną tarczą albo przepuszczamy naszą całą drużynę tędy, żeby sobie przeszli na punkt, ale ja z moim teamem staramy się robić to inaczej, staramy się wchodzić tędy. Oczywiście z Luciem na speedzie to wszystko robimy, moi kochani. Tutaj się regenerujemy, leczymy całą drużyną, jeżeli ktoś zginie, to możemy nawet na niego chwileczkę poczekać, aż się zrespi, żeby zdążył nie tyle co do nas tu przyjść, ale żeby odwrócić uwagę przeciwników, kiedy my będziemy przechodzić w taki sposób tędy tutaj. Zasłaniając naszą drużynę tarczą, ok, znowu regenerujemy chwilę tarczę, cała drużyna tu się chowa, znowu tarcza i moi kochani, wbijamy się w tym momencie na punkt. I tutaj już nie trzymamy tarczy, tu już robimy totalny rozpiździel naszym toporem. Cała nasza drużyna robi to samo. Przejmujemy punkt, jest to oczywiście możemy, jest też opcja, że jeżeli wybronimy sobie tą pozycję tutaj, że wejdziemy, no to możemy spróbować raszować ten punkt. Ale to jest dosyć niebezpieczne i udaje się w momencie, kiedy uda nam się rozbić tutaj troszeczkę obronę, zabić na przykład jednego czy dwóch, albo jeżeli przeciwna drużyna gdzieś się tutaj stara bronić i ich rozwalimy, tam na przykład trzech, dwóch, no to w tym momencie raszujemy już na ten punkt, bo jesteśmy 6 na 4 czy 3, tak więc no, szanse powodzenia są bardzo wysokie i tak staramy się robić to. Oczywiście rozglądamy się za jakimś bastionem, Genji go próbuje zaatakować. A jeżeli chodzi o atak, moi kochani, Najlepiej jest atakować tędy. To jest oczywiście opcja, kiedy drużyna przeciwna nie broni się w tym miejscu, a oni bardzo rzadko się tu bronią. Kiedy się nie bronią, to wchodzimy, tarcza, czy nawet jeżeli nie mamy Reinhardta bez tarczy, atakujemy całą drużynę. Mamy taką przewagę high groundu, że no dosłownie ich powinniśmy zmiażdżyć, moi drodzy. Ale jeżeli się tu bronią, możemy postarać się ich tutaj właśnie zaatakować, również używając takich ataków właśnie jak Ultimate od Mei, Ultimate od Reinhardta, Ultimate od Lucia i postarać się tu wbić, ich załatwić. Jeżeli jednak się bronią dosyć dobrze, no to możemy próbować ataku właśnie stędy z dołu albo z frontu. Front też jest bardzo dobrą opcją. Jak widzimy, jest to najmniej prawie odsłonięta z wszystkich oprócz dołu opcji. Wchodzimy, ustawiamy tarczę, bronimy całą drużynę. Niestety ta tarcza jest szybko dosyć niszczona, no ale staramy się wtedy mniej więcej w tych miejscach tutaj ten atak zrobić. Oczywiście no, najlepszą opcją jest ta góra. Tam próbujemy rozbić przeciwników obronę, jeżeli jest tam rozstawiona, a jeżeli nie ma, no to tym bardziej wchodzimy tamtędy i zawsze tamtędy atakujemy, zawsze jest tamtędy najlepiej. Ale to musimy robić całą drużyną. Oczywiście jak to zrobimy pojedynczym Genjim, to za wiele nie zrobimy, a całą drużyną naprawdę potrafimy zrobić cały mecz tutaj, dosłownie cały mecz. Tak więc, moi kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że forma jak najbardziej przystępna tego materiału. Widzimy się w następnych filmach z następnych map. Napiszcie proszę w komentarzach, co sądzicie o takiej formie poradników, co sądzicie o tym w ogóle poradniku i, moi kochani, jakie są wasze strategie ataku i obrony. Być może znacie coś lepszego. Ja Wam tutaj przytoczyłem to, co my z moją ekipą rozgrywamy na rankedach i co jest według nas najskuteczniejsze. Tak więc nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanału i widzimy się w następnych poradnikach. Dzięki Wam wielkie, do następnego. Pa, pa!